Cześć. Ostatnio na internecie jest mnóstwo osób, które strasznie chcą udowodnić, że warzywa i owoce są zmodyfikowane. Jeden z głównych argumentów przeciwko temu, żeby zjadać rośliny, jest to, że człowiek je wszystkie tak zmodyfikował, że one nie są takimi roślinami, jak kiedyś były. I muszę wam powiedzieć, że jest trochę w tym prawdy. Jest trochę w tym prawdy, ponieważ człowiek od zawsze starał się zmodyfikować swoje jedzenie. Historycy, jeśli wierzyć im na słowo, twierdzą, że już w rzeczach Mezopotamii w dwanaście tysięcy lat temu człowiek zaczął prowadzić osadniczy tryb życia i zaczął uprawiać rośliny. Zaczęto budować pierwsze osady, nawet powstały miasta i tak dalej, i tak dalej. Ludzie zastanawiali się od wieków, jak sprawić, aby rośliny nie zjadały jakieś, nie wiem, robale albo jakieś choroby, żeby można było mieć większy plon, z tej samej pracy uzyskać więcej. I można to nazwać modyfikacją. Dzięki temu wiele osób na świecie dzisiaj zjada ziemniaki, że ktoś kiedyś przywiózł je z Ameryki Południowej, które, ziemniaki, które były wielkości kuleczek, zaczął je modyfikować i dzisiaj mamy wielkie bulwy. Tak samo było z pomidorami. Pomidory kiedyś były takimi malutkimi jagódkami, które również zostały zmodyfikowane i dzisiaj mamy olbrzymie pomidory. Popatrz na przykład na takie bawole serce. Przecież ten pomidor może ważyć nawet pół kilo. I tak, ludzie cały czas starają się zmodyfikować swoje rośliny w taki sposób, żeby one dawały lepsze plony, aby nadawały się do jedzenia, bo niektóre na przykład nie były słodkie, niektóre nie były, nie wiem, kwaśne, niektóre były niesmaczne i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest dobre? Ja nie wiem. Mogę się z tym zgadzać, mogę się z tym nie zgadzać. Ja tą rzecz tutaj zastałem, kiedy już się tutaj pojawiłem. Ale to nie jest żaden argument przeciwko jedzeniu roślin. Ponieważ człowiek nie tylko zmienia genetycznie, że tak powiem, rośliny, ale również zmienia genetycznie zwierzęta. Bo zobacz, taka kura. Jajka. Ketonowcy mięsni uważają, że jajka to jest najlepszy pokarm dla człowieka. Nie wiedząc o tym, że w tysiąc osiemset trzydziestym czterdziestym roku, czyli jakieś dwieście lat temu, człowiek postanowił zmodyfikować kurę. Kura, która znosiła normalnie tak jak ptaki w naturze dwanaście jajek rocznie. Owszem, znaleziono jakąś kurkę, którą połączono razem z tą zwykłą kurą, domową tak zwaną, która znosiła do sześćdziesięciu jajek rocznie i zaczął ją modyfikować. Czyli zaczął zmieniać jej D N A, jej po prostu wszystkie jej uwarunkowania po to, żeby kura dawała trzysta jajek rocznie.
Czyli twoje jajka, osoba, która wrzuca ten argument, są również zmodyfikowane. A popatrzmy na taką krowę. Krowa, która raz miała cielaka, dawała przez pół roku mleko, dzisiaj jest tak zmodyfikowana, że daje mleko przez całe życie. Żyjąc maksymalnie pięć, siedem, osiem lat. Ile daje mleka? Kiedyś dawała tylko trochę dla jednego, dwóch cielaków, a dzisiaj hektolitry mleka rocznie.
Albo te krowy czy byki na rzeź rasy belgijskiej biało-błękitnej. No przecież to nie są normalne zwierzęta. Czy wy tego nie widzicie? Albo kurczaki. Czy wiecie o tym, że one zwiększyły swoją objętość o trzysta sześćdziesiąt cztery procent w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat i rosną pięćdziesiąt sześć dni?
Tak samo ze wszystkimi zwierzętami. Człowiek po prostu ma to w naturze. Non-stop chce coś zmieniać. I owszem, ja nie zgadzam się na to, żebyśmy modyfikowali i rośliny, i zwierzęta. Nie zgadzam się na to. Ale argument twój przeciwko jedzeniu roślin, że rośliny przecież są takie zmodyfikowane, to nie jest naturalne, dotyczy się również ciebie, mięsożerco, jeśli takim jesteś. Bez urazy. Ale ten argument nie ma się nijak do rzeczywistości. Po prostu tacy jesteśmy. Modyfikujemy swoje jedzenie, aby je poprawić, aby zwiększyć plony, aby zwiększyć jakość, aby po prostu coś zmienić. A tak na marginesie, moja babcia, świętej pamięci, o której ostatnio wspominam, nie wiem, czy mnie nie woła z tamtej strony, modyfikowała swoje roślinki, ale w sposób naturalny. I myślę, że tak człowiek kiedyś to robił. Na przykład przycinała gałązkę z jednego pomidora i łączyła z innym gatunkiem. Sklejała je jakoś tak w jakiś dziwny sposób i one dawały inne plony. Modyfikacja nie zawsze musi być zła. Modyfikacja nie zawsze może, może być argumentem do tego, żeby czegoś nie zjadać. Także wybierajmy coś, co jest dla nas zdrowe. Coś, co daje dla nas dużo lepszą jakość życia. Do czego Cię zachęcamy w projekcie Odmładzanie na surowo. Pozdrawiamy.